Witajcie w kolejnym odcinku Zdrowomanii. To będzie taka seria odcinków, w której przeprowadzę wywiad z doktor inżynier Olgą Paluchowską, dietetykiem. Będziemy się rozprawiać z różnymi mitami dietetycznymi i właśnie myślę, że wyjdzie nam z tego całkiem długa rozmowa, dlatego podzielę to na krótsze filmy i będziecie to mieli w takiej serii, puszczanej co jakiś czas. Z jakim mitem rozprawimy się na początku?
Pierwszym mitem najważniejszym, który jest najbardziej popularny, ale powoduje też najwięcej zamieszania, zwłaszcza jeżeli chodzi o stan zdrowia pacjentów, jest mit związany z ilością posiłków. W większości publikacji, w większości porad udzielanych przez dietetyków i lekarzy słyszymy o pięciu, a nawet czasami sześciu posiłkach. O tym, że powinniśmy jeść mało, a często.
Mhm.
Tymczasem dla naszego organizmu jest to zabójstwo. I z tego powodu obserwujemy ogromny wzrost otyłości, problemów z insulinoopornością, problemów z cukrzycą typu drugiego, różnych zaburzeń hormonalnych, które dokuczają pacjentkom w coraz młodszym wieku. Przyczyną tych wszystkich problemów jest zbyt wysoki poziom insuliny, a jest to spowodowane bezpośrednio tym, że jemy za dużo, ale też za często. Dla organizmu wszystko, co spożywamy, nie tylko posiłek, ale również guma do żucia, kawa, herbata, przekąska, napoje, które na przykład są słodzone słodzikami, dla organizmu to wszystko jest posiłkiem. I w odpowiedzi na wszystkie te substancje organizm produkuje insulinę. Insulina ma taką właściwość, że ona zaczyna opadać dopiero między czwartą a piątą godziną od zakończenia poprzedniego posiłku. I jeżeli po trzech godzinach ona chce sobie zacząć opadać, my zjadamy, ona się podnosi. Znowu chce zacząć opadać, my już zjadamy posiłek, ta insulina znowu się podnosi. Jeżeli chodzi o wysoki poziom insuliny, co to dla nas znaczy? Przede wszystkim wysoki poziom insuliny zwiększa poczucie głodu. W takich ekstremalnych sytuacjach u pacjentów, którzy mają problemy z hipoglikemią reaktywną, insuliny we krwi jest dużo, glukozy mogą dostarczyć niewystarczająco dla tego poziomu insuliny i oni po dwóch godzinach naprawdę są już bardzo głodni, potrafią mieć mroczki przed oczami i wszystkie objawy związane z hipoglikemią, nawet może taki stan zakończyć się omdleniem. Przyczyną nie jest to, że tego pożywienia jest za mało, tylko właśnie to, że ta insulina jest zbyt wysoka. Ona powoduje również bardzo duży wzrost apetytu na węglowodany. Osoby, które insulinę mają wysoką, bardzo często sięgają po posiłki takie wysokowęglowodanowe.
Często pacjenci zgłaszają się z takim problemem, w jakimś stopniu dotyczy to nas wszystkich, bardzo dużego apetytu na słodycze. I to też jest jeden z sygnałów właśnie tego, że ta insulina jest wysoka i powoduje ten głód, jeżeli chodzi o posiłki wysokowęglowodanowe. To wszystko ingeruje też bardzo mocno w gospodarkę hormonalną. Bardzo często insulinooporność wiąże się na przykład z zespołem jajników policystycznych, gdzie jajnik pracuje gorzej, produkowanych jest więcej hormonów typu męskiego, pacjentki tyją, przestają mieć owulację, pojawia im się owłosienie typu męskiego i bardzo dużą rolę w leczeniu tego typu zaburzeń również odgrywają plany stabilizujące glukozę i insulinę. Kolejnym z aspektów wysokiej insuliny to jest kumulacja tkanki tłuszczowej. Więc może być tak, że pacjent przechodzi sobie na jakiś tam plan żywieniowy, on ma pięć czy sześć posiłków, to są posiłki zdrowe, ale przez to, że ta insulina nie ma kiedy opaść, tkanka tłuszczowa mm, może się albo dalej kumulować, albo po prostu będzie spadała dużo wolniej. Bo tak naprawdę w momencie tego spadku insuliny dochodzi do mm, spalania tkanki tłuszczowej. Kolejnym takim aspektem, bardzo też widocznym i pomagającym, jeżeli chodzi o diagnostykę zaburzeń glukoza, insulina i zaburzeń węglowodanowych, jest takie poczucie senności i zmęczenia. I wiadomo, że jeżeli jesteśmy niewyspani, czy mamy jakiś trudny okres, to się może wiązać z bardzo wieloma różnymi aspektami. Natomiast w zaburzeniach związanych z insuliną jest to taka senność, która nie zależy w ogóle od tego, czy jesteśmy wyspani, czy jesteśmy wypoczęci, czy jest to gorszy czy lepszy dzień. Ona się bardzo mocno też nasila w środku dnia albo po posiłku. I stąd też wiemy, że są to zaburzenia związane z insuliną. Bardzo często wtedy pacjenci dokładają sobie jeszcze problemu i w odpowiedzi na taką senność zjadają coś słodkiego, bo to na chwileczkę dostarcza im więcej energii, a tak naprawdę później nasila problem. Jednym z aspektów związanych też poniekąd ze snem jest to, że insulina obniża produkcję melatoniny, która odpowiada za sen i regenerację w nocy. Więc pacjenci, u których te wszystkie problemy się kumulują, zaczynają na dodatek jeszcze mieć problemy z zasypianiem. Albo zasypiają i sen jest płytki i nie ma jakby takiego pełnego wypoczynku. To znowu podnosi, to znowu podnosi poziom kortyzolu, a wysoki poziom kortyzolu nasila insulinooporność tkanek. I tym sposobem robi nam się efekt takiej dużej kuli śniegowej, bo spotykam się z pacjentami, gdzie wszystkie te problemy naprawdę są już bardzo nasilone. Później do tego dochodzą jeszcze zaburzenia związane z lipidogramem i to też jest rzecz, o której często się nie mówi, często się ją pomija. Nam kojarzy się wysoki poziom cholesterolu czy trójglicerydów z tłustą dietą, więc w odpowiedzi na to często wydaje się, że rozwiązaniem będą produkty typu light. Zupełnie nie, dlatego że zaburzenia, jeżeli chodzi o poziom lipidów, w ogromnej większości wynikają właśnie też z zaburzeń na tle produkcji insuliny. Brzmi to wszystko strasznie i naprawdę jest straszne. Natomiast rzeczą pozytywną jest to, że rozwiązanie w zasadzie wszystkich tych problemów, o których powiedziałam, jest bardzo proste. I pacjenci na plany żywieniowe oparte na trzech, ale odpowiednio skonstruowanych posiłkach reagują bardzo dobrze. I wiele tych zaburzeń naprawdę można albo zminimalizować, albo zupełnie pacjenta z tych zaburzeń wyleczyć. W mojej pracy bardzo fajne jest to, że wprowadzenie takiego planu u pacjenta, który nagromadził tyle zaburzeń węglowodanowych, naprawdę daje taki efekt wow, że oni bardzo szybko chudną, przychodzą po dwóch tygodniach z takim poczuciem lekkości, mają dużo więcej energii, dużo lepiej śpią, ta masa ciała bardzo ładnie spada, stosunkowo szybko też poprawia się, poprawiają się wyniki. To jest bardzo fajne, jeżeli można w krótkim czasie zobaczyć bardzo fajny efekt i pacjent się tym cieszy i on jest wtedy bardzo zmotywowany do tego, żeby dalej działać. Wysoki poziom insuliny ma też wpływ na indukcję procesów zapalnych.
Mhm. Ja mam jeszcze pytanie odnośnie tych em, trzech posiłków. Czy to jest, czy to też nie jest kwestia indywidualna? Bo ja akurat jestem przypadkiem, który ma i P C O S e, i insulinooporność i ja jednak zdecydowanie lepiej się czuję.
Mhm.
Nie mam tych wszystkich właśnie problemów z sennością. Ja ogólnie mam coraz lepsze wyniki badań, nie brakuje mi energii i tak dalej, i tak dalej, ale ja jednak lepiej się czuję przy tych pięciu posiłkach. Czy to może być tak, że to jednak jest kwestia indywidualna? Chociaż ja na pewno każdego będę namawiać do tego, aby spróbował tej opcji z trzema, bo to wszystko trzeba przetestować na sobie, tak? Ale mówię, że ja testowałam, ja jednak lepiej się czuję, kiedy mam pięć, bo tak to czuję spadki cukru, doprowadzam do hipoglikemii między posiłkami, chociaż coś, też coś Pani o tym wspominała.
E, tak, e, nie może być tak, jak Pani mówi, <laughs> dlatego że to dobre samopoczucie, lepsze na pięciu posiłkach jest pozorne, dlatego że ma Pani schorzenia, e, które są zbieżne z insulinoopornością.
Mhm.
E, I wiadomo, że na początku przy przejściu na trzy posiłki dziennie pacjenci się czują bardzo źle, dlatego że glukozy we krwi jest za mało w stosunku do produkowanej insuliny.
Mhm.
I też w zależności od jakby siły zaburzenia i też tego, jak organizm pacjenta się reguluje, jakby od tego zależy czas dojścia do takiego zupełnie normalnego samopoczucia. U osób, gdzie te zaburzenia są mało nasilone, to naprawdę są czasami trzy cztery dni i pacjenci już się czują dobrze. U osób, gdzie te zaburzenia są mocne, to trwa dwa, nawet czasami cztery tygodnie, czasami nawet dłużej. I jednym z pierwszych objawów, że te przemiany glukoza-insulina się wyregulowały, jest to, że pacjent wytrzymuje pięć godzin przerwy między posiłkami i czuje się dobrze.
Mhm.
I e, nie zorientował się, prawda, kiedy ta przerwa już minęła e, i ma też więcej energii. Mm, oczywiście nie zawsze się można opierać tylko na samopoczuciu, bo ono jest wynikiem różnych składowych, e, ale można też zrobić e, rzecz prostą, która jest jakby dowodem tego wszystkiego, co się dzieje, czyli krzywą glukozy i insuliny trzypunktową po siedemdziesięciu pięciu gramach glukozy. I wtedy badamy glukozę i insulinę na czczo, po godzinie i po dwóch godzinach. I tutaj jakby się tak zakrada mit kolejny, a mianowicie taki, że często lekarze odmawiają pacjentom wykonania takiej krzywej, bo mówią, że jeżeli glukoza oznaczona na czczo jest w normie, to znaczy, że wszystko jest w porządku. Absolutnie nie. Te dwie krzywe tak naprawdę to jest sześć wyników. Glukoza na czczo to jest tylko jeden. W tych pozostałych pięciu może się dziać wszystko. Natomiast mm, są wypadki, kiedy należy włączyć większą ilość posiłków. Na przykład osoby, które mają bardzo długą dobę, wstają o szóstej, chodzą spać o pierwszej w nocy. Osoby, które ćwiczą. Ym, takich sytuacji jest kilka różnych typów, ale zwykle robi się to po tej pierwszej stabilizacji, czyli pani najpierw przeszłaby na te trzy posiłki. Na początku by Pani cierpiała i myślałaby Pani o tym, że Pani nienawidzi swojego życia i na pewno to, co ja wymyślam, jest kompletną bzdurą. Natomiast po kilku lub kilkunastu dniach to samopoczucie bardzo się poprawia i w momencie, jeżeli osiągniemy taką stabilizację, można wtedy ten plan troszeczkę zmodyfikować. Czasami, jeżeli reakcja organizmu na taką zmianę, na schemat trzech posiłków jest bardzo mocna, można pacjentowi wprowadzić przekąski, ale na przykład białkowe, czyli pestki, prawda, czy orzechy, bo to są takie produkty, które powodują dużo mniejszą odpowiedź glikemiczną i to wszystko będzie bardziej stabilne. To, co jest błędem bardzo dużym, jeżeli jest pięć posiłków, że jednym z nich na przykład jest sam owoc albo sam wypity sok. Jeżeli chodzi o insulinę, jest to naprawdę dla nas zabójstwo, bo ona wtedy się podnosi bardzo szybko, nie ma szansy opaść do kolejnego posiłku, ponieważ właśnie po to, żeby stabilizować te parametry, o których mówimy, pierwsze dwa kęsy każdego posiłku to powinno być białko. Dlatego, że ten pierwszy, drugi kęs jest takim pierwszym sygnałem dla organizmu i on wtedy zaczyna produkować w różnej ilości konkretne substancje. Jeżeli zjadamy samo jabłko albo nie daj Boże wypijamy sok, z którego dostępność cukrów prostych jest bardzo duża, no to działa to na nas zdecydowanie niekorzystnie.